Cześć wszystkim, witam na kanale WEARECRYPTO. Dzisiaj omówimy sobie lockdrop na projekcie SpartaDEX, projekcie, który już kilkakrotnie Wam omawiałem, który odniósł niemały sukces. Teraz rozpoczyna akcję Lockdropa, więc myślę, że to będzie coś bardzo interesującego i zapraszam do omówienia. Chwila ogłoszeń dla Was i przechodzimy do odcinka. Rozpoczęły się Mistrzostwa Świata w Tradingu, World Series of Trading, czyli Mistrzostwa Świata w Tradingu na BYBIT. Jest to coś mega interesującego. Jeżeli jesteś traderem, jeżeli lubisz tradować na dźwigni, jeżeli chcesz się sprawdzić, możesz wziąć w tym udział. Ja tutaj otworzyłem specjalną grupę dla osób, które właśnie chcą potradować, chcą spróbować swoich sił, także zapraszam. W zakładce Brać Traderska na naszym Discordzie, do którego również zapraszam, znajdziecie więcej osób, które tradują. Tam odsyłam osoby, które chcą tradować, które również będą brały udział tutaj w World Series of Trading, więc myślę, że będzie to coś bardzo, bardzo ciekawego. Oczywiście tutaj zastrzegam, że trading nie jest dla osób nowych, jest to raczej rzecz dla osób bardziej zaawansowanych. Jeżeli jesteś osobą nową, no to przestrzegam Cię przed tradingiem, no bo raczej to nie jest coś, za co w pierwszej kolejności warto się brać, a raczej jeżeli już jesteś osobą bardziej zaawansowaną. Jeżeli właśnie do takich osób należysz, na dole masz link, żeby się zarejestrować tutaj, dołączyć do mojej grupy, mojego teamu i wtedy zapraszam serdecznie. Na moim kanale, tak jak już wspomniałem, znajdziecie dosyć dużo informacji na temat SpartaDEXu, więc jak sobie tutaj wpiszecie w wyszukiwarce SpartaDEX, no to bez wątpienia przekieruję Was tutaj do poprzednich moich filmów. Jeżeli jeszcze tego nie widziałeś, no to serdecznie zapraszam. Lockdrop SpartaDEX rozpoczął się wczoraj, w poniedziałek o godzinie 18. O tym komunikowałem dosyć mocno na moich mediach społecznościowych. Jeżeli chcesz, no to dołącz do mojego Telegrama, będziesz na bieżąco z ogłoszeniami. I lockdrop działa mniej więcej w taki sposób, że zamrażamy, dodajemy płynność, czyli nasze tokeny, różne tokeny, zaraz o tym będę mówił, na dany protokół i wówczas dostajemy, tak bym powiedział, no farmimy, można powiedzieć, tokeny danego projektu, danego protokołu, czyli w tym wypadku tokeny Sparta. Mniej więcej wygląda to w taki sposób, że mrozimy tokeny teraz, a nasze tokeny płynności dajemy teraz, a tokeny będą uwalniane tam za jakiś czas, nie? I tutaj dokładnie w taki sam sposób to wygląda. Na razie jest ta faza pierwsza, ona jeszcze trwa, whitelisted pools, żeby dodać po prostu płynność. I tutaj, co ciekawe, oni już zebrali 8 milionów dolarów, więc total liquidity added to lockdrop, więc bardzo, bardzo dużo, bardzo dużo. I ta faza pierwsza kończy się tutaj za 5 dni. Tutaj macie wszystko bardzo ładnie na ich stronie rozpisane. Jest to mega proste, żeby dodać tą płynność. Łączymy się oczywiście tutaj portfelem, wybieramy tokeny tutaj, które nas interesują w parach, przykładowo WETH, czyli zwrapowane Ethereum do USDC albo WETH do ARB, czyli token Arbitrum.
USDC do USDC-E, no to jest najbezpieczniejsza pula płynności, jak wiemy, za chwilę też będę o tym bezpieczeństwie mówił. Zwrapowany Bitcoin do zwrapowanego Ethera albo USDC-E do GameSwiftu. Generalnie jest trochę tych puli płynności, jest w czym wybierać. I generalnie wygląda to mniej więcej w taki sposób, że tutaj dla osób niewtajemniczonych zawsze jak dodajesz płynność, jest coś takiego jak impermanent, sorry, loss. Znaczy generalnie z tą nazwą to praktycznie każdy się gdzieś tam zawsze pomyli, nie? Jest dosyć taka specyficzna, a w języku polskim brzmi ona lepiej, bo chodzi o nietrwałą stratę. Czyli w skrócie, że przykładowo dodajemy jeden Ether i 1000 tokenów ARB, tak podaję przykładowo, żeby łatwiej mi się liczyło, i możesz wyjąć mniej niż włożyłeś. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli cena jednego tokena z drugim się powiedzmy rozjedzie, pójdzie w górę albo w dół, no to wówczas nasz token płynności, który dostajemy za dodanie tych dwóch tokenów, czyli działa to tak, że dodajemy te dwa, dostajemy jeden, który później dajemy w lock. Tak działa dodanie płynności, nie? Że zawsze dostajemy token płynności, liquidity token i ten token tutaj w tym wypadku zamrażamy. I w drugą stronę, jeżeli będziemy chcieli wyjąć tą płynność, no to ten token płynności sprzedajemy i dostajemy z powrotem analogicznie te dwa tokeny, które żeśmy zamrozili na samym początku. I czasem się zdarzy tak, że cena tych dwóch się rozjedzie na tyle, że możemy wyjąć mniej niż żeśmy włożyli. To się nazywa nietrwała strata. I oczywiście to trzeba sobie policzyć, czy ta nietrwała strata ewentualnie może nam, czy tą nietrwałą stratę mogą nam wynagrodzić jakby zyski z farmy, tutaj akurat z lockdropa, danego protokołu. Mniej więcej tak to wygląda i tak generalnie farmerzy działają. I tutaj jest taki bardzo fajny kalkulator tej nietrwałej straty, on jest ogólnie dostępny, dailydefi.org, także nic specjalnego. Można sobie to wygooglować, wyszukać. Impermanent Loss Calculator, czyli kalkulator nietrwałej straty. I generalnie liczymy dwie rzeczy. Ja tutaj liczyłem na przykładzie tokena GameSwift i Ethereum, czyli zakładamy, że dzisiaj Ethereum kosztuje 1900 dolarów, mniej więcej tyle kosztuje, a token GameSwift 0,08, 8 centów, nie? Mniej więcej tyle to kosztuje. I co się stanie, jeśli za powiedzmy rok czasu w przyszłości token Ethereum, czyli w tym wypadku token A, będzie kosztował 5000 dolarów, a token B, czyli GameSwift, będzie kosztował 50 centów. Jest to możliwe? Jest to możliwe. Wówczas moja nietrwała strata by wyniosła 8%. Czy jestem w stanie to znieść? Myślę, że tak. Myślę, że wówczas tak, aczkolwiek oczywiście zależnie ile wyniosły mnie nagrody z danego protokołu, w tym wypadku protokołu Sparty. Myślę, że to taki kalkulator bardzo się przydaje, warto sobie to rozkminić, policzyć ewentualnie, czy daną stratę możemy ponieść, no bo jeżeli ktoś mrozi 10 Ethereum i tam ileś set, powiedzmy, no może kilkadziesiąt tysięcy tokenów GameSwift, tutaj nie wiem, jakby to przeliczyć, no ale wiecie, o co chodzi, że jakąś bardzo dużą kwotę, no to wówczas te 8% czy 10% mogłoby być dużo, nie? Dlatego warto sobie to wszystko przekalkulować.
Myślę, że to jest mega ważne przy dodawaniu płynności, aczkolwiek jeśli chodzi o Spartę, to myślę, że tutaj może być ciekawie. Tutaj w ogóle ciekawe jest to, że na podstawie tego market capu tutaj jest liczona przewidywana cena tokena Sparty, 7,5 dolara. By było całkiem nieźle. Pamiętajcie o tym, że jeszcze jest NFT Sparty, tak, który dostaniemy. Nie? Tutaj oczywiście te 27 milionów jest poglądowe. Przykładowo przy 5 milionach, no to by było 1,3 dolara. No, zobaczymy, jak to wyjdzie. Słuchajcie, otworzyliśmy nabór do grupy premium. Oferujemy tam budowanie portfolio pod nadchodzącą hossę, analizy projektów altcoinowych oraz potencjalne zagrania spekulacyjne, działania pod potencjalne airdropy, które jak wiemy w przeszłości potrafiły dać konkretnie zarobić. A oprócz tego szkolenia z zakresu analizy rynku kryptowalut. Jeżeli chcesz poszerzać swoją wiedzę, zapraszam serdecznie, link masz w opisie tego filmu. Zobaczymy, jaki tutaj market cap Sparta osiągnie, ale według mnie te tam powiedzmy 10 milionów jest jak najbardziej możliwe, więc ta cena 2,5 dolara jest możliwa. Ale oczywiście to nie jest żadna porada, to są moje subiektywne opinie. Czy tak będzie, się okaże. No i generalnie na tej podstawie warto sobie wyliczyć, czy ewentualne nagrody będą dla nas oczywiście wartościowe, czy będzie nam to wynagradzało tą nietrwałą stratę. Dobra, i teraz przechodzimy do ważniejszej części odcinka, jak to w praktyce tutaj zrobić. Powiedziałem, jak to mniej więcej działa, a teraz przechodzimy. Wybieramy sobie parę płynności, którą chcemy dodać. Niech to będzie zwrapowany na Arbitrum Ether i token Arbitrum przykładowo. Klikam Provide. Przekierowuje nas to z automatu do SushiSwap, co jest bardzo wygodne tak naprawdę, bo z automatu dodajemy na SushiSwap, albo jest jeszcze druga opcja dodania na Camelot. Tutaj podłączamy portfel i po prostu dodajemy tą płynność. Także jest to fajne, no, że ten przycisk po prostu został gdzieś tam dodany. Jak już dodamy tą płynność, dostajemy ten token płynności i potem ten token sobie tutaj mrozimy poprzez przycisk Lock. I tutaj po prostu dodajemy to i wybieramy, uwaga, na jaki okres czasu chcemy to dodać, jakby zamrozić ten token, nie? Zwróćcie też uwagę, że tutaj im na dłużej to zablokujecie, tym więcej po prostu dostaniecie, tak? Dostaniecie tych tokenów. Tutaj są nawet przewidywane nagrody. Zwróćcie uwagę, że jest prawie 2 razy więcej, nie? Że czym dłużej, tym więcej. Oczywiście to nie jest tak, że dokładnie tyle, co tutaj jest, to wy dostaniecie, bo jest pewna pula i ta pula będzie się kurczyć. To jest naturalne, no bo dużo ludzi dochodzi, niektórzy też będą odchodzić. Niektórzy będą też dokładać płynności, więc to na pewno będzie zmienne, aczkolwiek myślę, że ta ilość będzie zadowalająca. Oczywiście tutaj warto zwrócić uwagę na to, im dłużej po prostu będziemy to trzymać, no to to jest oczywiście więcej, ale na maksa, czyli to jest rok czasu. I tutaj w tym miejscu ja też dostawałem bardzo dużo zapytań, na ile ja dodaję tą płynność, jakie pary wybrałem i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, warto sobie, jeżeli nie wiesz, no to albo totalnie jesteś nowy, boisz się i tak dalej, no to warto sobie dodać stablecoiny, z tego względu, że jak sama nazwa mówi, są stable.
Więc dodając stablecoiny, i tak prawdopodobieństwo tego, że wyjmiesz tyle, ile wsadziłeś, jest ogromne, no chyba że się rozjedzie peg stablecoinów, albo taka Sparta by miała jakiegoś exploita czy haka, no bo to jest też rzecz, na którą my nie mamy wpływu. Każdy protokół może mieć haka, oby nie. Ale jeżeli dodajemy stablecoiny i wszystko jest w porządku, no to wyfarmimy tokeny danego protokołu, w tym wypadku Sparty, i wyjmujemy dokładnie taką samą ilość stablecoinów, jaką dodaliśmy, no bo stable to stable, nie? Więc to jest taka najbezpieczniejsza forma. Jeżeli chcesz bardziej ryzykownie, no to lepiej sobie dodać tą jakby z tym większym yieldem, z większym ryzykiem. No ja tutaj wybrałbym pary, na przykład Ether do Arbitrum, dlatego że osobiście wierzę w obydwa te tokeny i myślę, że ta para jest dla mnie osobiście najbardziej kusząca. Zwróćcie też uwagę na to, że przykładowo Ether do Arbitrum i para USDT do USDCE mają największe pule, oprócz tego tej pierwszej jeszcze. Na pewno większe niż te poprzednie, te pozostałe dwie. Więc dla mnie te dwie pary są najbardziej po prostu kuszące i te dwie pary mnie najbardziej interesują. I daj teraz znać w komentarzu, jaką ty opcję wybrałeś, jakie pary wybierasz ty. Dodatkowo zamieszczam Wam w opisie tego filmu całą instrukcję, oficjalną instrukcję ze SpartaDex Medium, step by step, tak jak tutaj widzicie. Można sobie ją nawet przetłumaczyć na język polski, jeżeli kogoś to interesuje. Cyk. Google Chrome się kłania, przetłumaczamy na język polski, jeżeli ktoś nie ogarnia angielskiego, a jeżeli ogarnia, no to można zawsze po prostu w języku oryginalnym sobie to przejść. No i generalnie tutaj macie step by step, jak dodać tą płynność, connect wallet, gdzie kliknąć. Wręcz widzę, taka instrukcja jest mega, mega prosta, ale to dobrze, dobrze taką stworzyli, taką zrobili. Myślę, że to bardzo dużo pomoże, bardzo dużo ułatwi życia dla osób właśnie, które chcą tutaj dodać płynność. Także zostawiam Was też z tą instrukcją i tak naprawdę z moimi przemyśleniami. Ja myślę, że to się opłaci generalnie, zwłaszcza tak naprawdę w parach stablecoinowych, no bo czym tutaj ryzykujemy? Okej, tym, że będzie miało exploita czy hacka. No, też tego nie można wykluczyć, ale idąc tym torem, no każdy protokół może mieć exploita czy hacka, więc dodając stablecoiny tak naprawdę nie ryzykujemy spekulacyjnie, nie ryzykujemy niczym, więc to jest jakby opcja dla osób, które mają pierwszy kontakt gdzieś tam z dodawaniem płynności. Myślę, że dodanie stablecoinów jest całkiem spoko i całkiem bezpieczne. Także z tym Was zostawiam. Mam nadzieję, że to było pomocne. Skorzystajcie tutaj z Medium ich oficjalnego, bo to też bardzo dużo pomaga i zobaczymy, jak ta cała akcja wyjdzie.